Deser z czekoladą, o którym wszyscy mówią. W rondlu wymieszaj proszek budyniowy o smaku waniliowym z cukrem. Wlej mleko. Wymieszaj trzepaczką. Gotuj, ciągle mieszając, aż zgęstnieje. Dodaj czekoladę Milka z mlekiem. Mieszaj, aż czekolada całkowicie się rozpuści. Owiń formę do pieczenia folią spożywczą. Wlej krem czekoladowy. Wstaw formę do lodówki na dwie godziny. Wymieszaj proszek budyniowy o smaku waniliowym z cukrem. Wlej mleko. Gotuj krem, ciągle mieszając, aż zgęstnieje. Wlej krem do miski, aby ostygł. Napełnij formę białym kremem. Wstaw formę do lodówki na godzinę. Włóż do szklanki kilka kostek lodu. Dodaj kilka cienkich plasterków limonki i pokrojoną w plasterki truskawkę. Pokrój kilka truskawek drobno. Włóż do rondla. Dodaj cukier, wlej wodę. Gotuj przez siedem minut. Przecedź kompot truskawkowy przez sito. Wlej do szklanki. Napełnij szklankę wodą gazowaną. Wyjmij herbatniki z opakowania i włóż do misy blendera. Zmiel herbatniki i włóż do miski. Pokrój masło na kawałki i rozpuść w kuchence mikrofalowej. Wlej roztopione masło do miski i dobrze wymieszaj. Włóż mieszankę do formy do pieczenia. Ugnieć herbatniki dnem szklanki. Wstaw formę do lodówki na dwie godziny. Wyjmij stężały krem z formy. Umieść na warstwie z herbatników. Wśród deserów bez pieczenia to ciasto czekoladowe jest moim ulubionym. Wszyscy je uwielbiają i nikt nie może mu się oprzeć. Najpiękniejsze jest to, że robi się je bardzo prosto, a efekt jest doskonały za każdym razem.